Eksploracja kosmosu. Podróż po Układzie Słonecznym. Witajcie, młodzi odkrywcy kosmosu. Jestem dr Stella, astrofizyk, i dziś zabiorę Was w fascynującą podróż po Układzie Słonecznym. Czy wiecie, że nasz układ planetarny jest jak ogromna kosmiczna rodzina ze Słońcem w roli rodzica? Zanim wyruszymy, musimy zrozumieć skalę. Zróbmy eksperyment myślowy. Gdyby Słońce było wielkości piłki do koszykówki, Ziemia byłaby jak ziarenko pieprzu oddalone o 30 metrów. Jowisz byłby jak duża wiśnia w odległości 150 metrów, a Pluton byłby jak główka od szpilki w odległości około kilometra. Czy potraficie sobie wyobrazić, jak ogromna jest ta przestrzeń między planetami? To właśnie dlatego mówimy o przestrzeni kosmicznej. Rozpoczynamy od Słońca. To niezwykła gwiazda, to ogromna kula plazmy o temperaturze powierzchni 5500 stopni Celsjusza. W jego jądrze temperatura sięga 15 milionów stopni. To nasz kosmiczny generator energii działający dzięki fuzji jądrowej, procesowi łączenia atomów wodoru w hel. Planety wewnętrzne to nasza skalista rodzina. Merkury, najmniejsza i najbliższa Słońcu, gdzie temperatura powierzchni może osiągnąć 430 stopni Celsjusza w dzień, a spaść do 180 stopni Celsjusza w nocy. Wenus, często nazywana bliźniaczką Ziemi ze względu na podobny rozmiar, ale jej gęsta atmosfera z dwutlenku węgla sprawia, że temperatura powierzchni to aż 462 stopnie Celsjusza, mogłaby stopić ołów. Ziemia, nasza błękitna planeta, jedyna znana nam z życiem, chroniona przez pole magnetyczne przed szkodliwym promieniowaniem słonecznym. Mars, czerwona planeta, której kolor pochodzi od tlenku żelaza, tej samej substancji, która powoduje rdzewienie. Naukowcy znaleźli tam ślady dawnych rzek i jezior. Te planety nazywamy skalistymi, bo są zbudowane głównie ze skał i metali. Mają stałą powierzchnię, na której teoretycznie moglibyśmy stanąć. Dalej znajdują się gazowe olbrzymy, prawdziwi giganci naszego układu. Jowisz, największa planeta, tak ogromna, że zmieściłaby ponad 1300 Ziemi. Jego wielka czerwona plama to burza większa niż nasza planeta, trwająca od co najmniej 400 lat. Saturn, słynny z pięknych pierścieni, które składają się z miliardów kawałków lodu i skał, niektórych wielkości ziarenek piasku, innych jak autobusy. Uran obraca się na boku przez dawne zderzenie z obiektem wielkości Ziemi.
Jego atmosfera zawiera metan, który nadaje mu błękitny kolor. Neptun. Z najsilniejszymi wiatrami w Układzie Słonecznym, osiągającymi prędkość 2100 km na godzinę. To 5 razy szybciej niż najsilniejsze huragany na Ziemi. Te planety są głównie gazowe, z małymi skalistymi jądrami. Gdybyśmy próbowali wylądować na gazowym olbrzymie, nie znaleźlibyśmy stałej powierzchni. Zapadalibyśmy się coraz głębiej w gęstniejący gaz. W Układzie Słonecznym znajdziemy fascynujące obiekty. Pas asteroid między Marsem a Jowiszem. Miliony skalistych obiektów, pozostałości po formowaniu się planet. Księżyce planet, prawdziwe kosmiczne cuda. Europa, księżyc Jowisza, ma pod lodową powierzchnią ocean wody. Tytan, księżyc Saturna, ma atmosferę i jeziora z płynnego metanu. Nasz księżyc wpływa na pływy oceanów i stabilizuje oś obrotu Ziemi. Pas Kuipera za Neptunem, region lodowych obiektów, w tym Pluton. Komety, brudne kule śnieżne przybywające z krańców układu, których ogony mogą rozciągać się na miliony kilometrów. Każdy z tych obiektów jest jak element wielkiej kosmicznej układanki, połączony z innymi siłą grawitacji. Ludzkość bada kosmos na różne sposoby. Teleskopy naziemne i kosmiczne, jak Hubble czy James Webb, które pozwalają zajrzeć w najdalsze zakątki wszechświata. Sondy kosmiczne, jak Voyager 1 i 2, które opuściły już nasz Układ Słoneczny. Łaziki na Marsie, badające czerwoną planetę w poszukiwaniu śladów życia. Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, gdzie astronauci prowadzą eksperymenty w stanie nieważkości. Przyszłość eksploracji kosmosu jest ekscytująca. Planowane misje załogowe na Marsa. Może ktoś z Was będzie pierwszym marsjańskim kolonistą? Bazy na Księżycu jako przystanki w dalszej eksploracji. Badania egzoplanet krążących wokół innych gwiazd. Poszukiwanie życia pozaziemskiego. Czy jesteśmy sami w kosmosie? A co najważniejsze, każde nowe odkrycie rodzi kolejne pytania. Może to właśnie Wy, jako przyszli naukowcy, pomożecie rozwiązać niektóre z największych zagadek kosmosu.